Cześć. Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć historię jednego mężczyzny, który odwiedzał nasz, nas w dniu zesłania Ducha Świętego. Przyjechał i pomagał nam, pomagał nam robić grilla. Był taki wielki grill, żeby się wszyscy najedli, żeby wszyscy mogli świętować wspólnie. I, i on przyjechał, nie znając prawie nikogo, i pomógł nam przygotowywać ten grill. I ja sobie myślałam, kurczę, taki człowiek, którego nie znamy, przyjeżdża i, i służy wszystkim. I służył przez cały czas, nie? W, w upale, przygotowując jedzenie dla wszystkich. I później on opowiadał nam jakby perypetie tego przyjazdu. Mówi, słuchajcie, ja uwielbiam, uwielbiam robić grilla, to jest dla mnie wielka radość. I, i dokładnie tego dnia, na ten dzień zaprosili mnie nasi znajomi, żeby, żeby zrobić wspólnie grilla. I ja im powiedziałam, nie, jest święto zesłania Ducha Świętego i jadę do sióstr. <clears throat> Więc przyjechał do nas i Pan Bóg go zaskoczył, bo zobaczył, że grill, który jest przygotowany nie, przez nas, jest gigantyczny. I Pan Bóg zaprasza go, żeby służyć właśnie, robiąc to, co uwielbia. E, jaki z tego morał, że czasami jeśli zostawiasz twój plan, zostawiasz to, co, to, co ty chcesz robić, na rzecz tego, co Pan Bóg cię prosi, Pan Bóg ci daje to, co uwielbiasz, tylko w dużo większej skali niż chciałeś to zrobić ty. Także zapraszam cię, żeby, żeby czasami zostawić to, co ty chcesz, żeby zobaczyć, że Pan Bóg da ci to, co ty chcesz, to, co jest dobre dla ciebie, to, co lubisz, ale przekraczając twoje, twoje wyobrażenia.